Witam, ja jestem Zielony Ręcznik, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft Mody. Dzisiaj zajmiemy się modyfikacją Redstone Handguns. Więc zacznijmy może od craftingu. Będziemy musieli mieć te cztery elementy do każdej broni. Shells, czyli muszelka albo forma, laser, czyli taki laser i core, czyli core, czyli yy, rdzeń, a to nie, nie wiem, co to znaczy, ale też jest potrzebne. Dobra. Zacznijmy może od Redstone Automatic Gun. Base damage, czyli główne, główne obrażenia to trzy i jest szybkostrzelny, rapid fire. Jego amunicja to redstone. Hmm, kurczę. Przetestujmy to na tym słoniu. Tak. Widać, że szybko strzela i zadaje trzy obrażenia. To jest jajko. Dobra. No ale szybko, to znaczy wolno się kończy, ale trzeba mieć dużo redstone'a, co chyba nie jest problemem. Dobrze, odłóżmy go. Więc tak, teraz zajmiemy się Lapis Launcher. Jego amunicja to jest lapis lazuli i strzela, jego średnie obrażenia to jest osiem i ma średnie obrażenia. Nie ma szybkostrzelności, trzeba go naładować i strzelamy. Rzeczywiście osiem obrażeń. W Snake'a też osiem. Dobrze. Więc odłóżmy, odłóżmy ją. Ją, lapis, dobra. E, następna będzie... Dobra, zacznijmy od tej. Ender Sniper Rifle. Je, jej amunicja to jest perły Endermana. Jest bardzo dalekosiężna i chyba zadaje szesnaście Netherstarami strzela. Aha. Bierze perły Endermana, ale tekstura jest Netherstara. To dziwne dosyć jest. No tak, ma czternaście obrażeń średnio i, i long distance, czyli ma daleki zasięg. O, proszę. Ach, słonia położyliśmy. Dobra. Na wężu też czternaście. Czyli właściwie chyba tylko czternaście zadaje. No dobra. Zajmijmy się teraz ym, tą strzelbą. Zombie Horde Shotgun. Ma y, pięć średnich damage'a i wide range. Nie wiem, co to znaczy, ale możemy to przetestować na wężu znowu. Aha. Aha, rozumiem. Rozumiem, jak to strzela już. Dobrze. Przetestujmy to na innym wężu. O. O, widzicie? Trzeba kilka razy kliknąć i wtedy przytrzymać i proszę. I strzela na przykład pięcioma rotten fleshami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i trzymamy i boom. O, widzicie? I to zada jak ma się na przykład hordę zombiaków, to wystarczy kilka rotten, rotten fleshów e, za, załadować i na kilka już pójdzie na hita na przykład, albo dużo życia im odejmie. Dobra, więc tutaj, tutaj, o, o. I teraz, o, jejku.
Dobra. I teraz zajmiemy się Aran Cannon. Tak. Jej, a, jego amunicją są Blaze Rody. I... Hmm, może przetestujemy to na Villagerze? Nie wiem. Nie. Hmm. Hmm. E? Co jest? Hmm? Jak nie? Aha! Przepraszam, to ja pomyliłem. To Fire Charge jest jego amunicją. Nie? Też nie? E. To nie wiem, co jest jego amunicją. Dobra. Nie przetestowałem wcześniej tej broni, więc może się pomyliłem. Dobra. Ale Thrower strzela z wiaterka wody. O, widzicie? Ma, mam i tworzy śnieg. Jupi, śnieg. Dobra. Odkładamy Thrower. E, tak. Dobra. E, I już przedostatnim e, karabinem jest Gatling, Gatling Gun. Jego amunicją jest Cobblestone. I on strzela właśnie z tego cobblestone'a tak szybko. Tylko u-, trzeba uważać, żeby się nie przegrzał, bo jak się przegrzeje, to wtedy jest masakra. Wtedy trzeba odczekać całą długą chwilę, aż się odgrzeje do końca. Dobra. I ostatnim karabinem jest e, typ dwadzieścia pięć Direct Ene-, Energy Rifle. No tak, nie ma am-, nie ma do niego amunicji. Jego podstawową jest, jego podstawowym damage'em to sz-, jest sześć i też się przegrzewa jak da, e, właśnie Gatling Gun, który ma obrażenia średnie jeden. Więc przetestujmy może ją na słoniu. O, nasz cobblestone. O. Właśnie taki sobie słonik jest i to tak strzela. Tylko ciężko z tego trafić. Tylko trzeba, pamiętajcie, uważajcie, żeby się nie przegrzał, bo jak się przegrzeje, to pokażę wam, co się stanie. No właśnie, zadaje obrażenia i trzeba czekać, aż się, e, e, o-, ochłodzi do zera. O, ochłodzi, nie odgrzeje, dobra. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą modyfikację. Cały crafting macie tutaj i możecie sobie cofnąć filmik, jak chcecie. No i ten się najtrudniej crafci, bo on zero ammo potrzebuje i tylko z Netherstara. Ten, tu nie wiem, strzelało wcześniej, ale może coś się zepsuło, nie wiem. Nie wiem, jakoś tak dziwnie. I wszystkie zadają tak jak obrażenia, jeśli się nie strzela, to zadają tak, jakby to była łapka. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.